Jak się pan czuje w wodzie?
Bardzo dobrze. Ja, ja zaczynam morsowanie, zaczynam, ale bardzo dobrze się, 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 się czuję.
Zdradzi pan nam, ile pan ma lat?
Ja trochę jąkam. Ja mam sześćdziesiąt, będzie mi, mi w tym roku.
Jak takie coś wpływa na zdrowie, na samopoczucie?
Ja panu powiem, że dobrze, że czuję się lepiej.
Wejdzie. No i proszę, i wchodzą, jako pierwszy wchodzi ten najmłodszy uczestnik, to jest Alan Fas, jedenastolatek, i także on się kąpie. Jaka woda, to Państwo widzą po twarzach tych uśmiechniętych morsów. Od zabawa znane, więc teraz się sprawdza. Pan Marian, pan
dwudziesty drugi finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy i Tomasz Kuryłowicz, który chodzi jako wolontariusz już któryś rok. Który to rok, panie Tomaszu?
Czwarty jako ja, a trzeci z Kubą.
Pan za to, że między innymi jest wolontariuszem, dostał w tym roku tytuł wolontariusza roku, co gdzieś tam też wpłynęło, myślę, na pana postrzeganie świata. Z synkiem pan chodzi. Proszę powiedzieć, jak synek to znosi, jak on reaguje na ten wielki finał, bo to jest dla niego także już trzeci, czwarty finał?
Trze- trzeci w tym roku. No dla niego to jest jak co roku wielkie przeżycie. Cieszy się, czeka tylko, że, żeby iść już zbierać. Już rano o szóstej była pobudka, żeby na wpół do siódmej już być w R C K i zacząłem, zacząłem zbierać, bo o siódmej już byliśmy na mszy na Płoni, więc trzeba by było być gotowym.
Kuba, jak ci idzie dzisiaj? Jak ci się podoba ten finał? Jak ci się podoba chodzenie z tatą e, i zbieranie pieniążków?
Bardzo.
Masz teraz większą puszkę. Pamiętasz, jak miałeś mniejszą puszkę?
Tak.
Ta puszka jest duża. Co jest na niej, na tej puszce?
Latarnia.
Zmienia się po szkle. Wielkie brawa, tutaj już pan Marian Hampel chodzi po kamieniach, ostrych kamieniach, o ostrych końcówkach. Jak widać, idzie mu to bardzo dobrze, z uśmiechem to znosi, jest zadowolony, jak widać mu to bardzo służy. I takiemu masażowi stóp, proszę bardzo, bo to jest to pan Damian Mika, to jest kolarz, który w dwa tysiące drugim roku przejechał taki dystans. No i wchodzi na szkło. Proszę bardzo, nie jest to łatwe.
Drodzy Państwo, oklaski, prosimy o brawa. Wszystkich tu Państwa zgromadzonych jest Państwa, no dobrze, ponad sto osób na pewno, więc prosimy o brawa, bo te raciborskie morsy mierzą się z próbą szkła. Również bez żadnego problemu, ostrożnie, ale przechodzi bez strachu, podchodząc do tego automatu. Aż skóra cierpnie, aż robi się gęsia skórka, ale to wszystko się dzieje naprawdę na raciborskim rynku podczas dwudziestego drugiego finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Mamy oto mężczyzn bardzo gorących. To jest dobra informacja dla pań, dla żon, dla sympatyczek tych mężczyzn, którzy się tutaj poruszają. Jak Państwo widzą, wszyscy o nienagannej sylwetce z Węganca z Raciborza. Tutaj jeden z młodszych, to ten pan, który prowadził rozgrzewkę i również bardzo dobrze mu idzie ten spacer po szkle, także nie czuje żadnego bólu. Mamy kolejnego mężczyznę, już mamy trzech panów w jednym miejscu. Tak, tutaj pan troszkę <laughs> użył dopingu, bo wszedł w klapkach, ale myślę, że to na chwilę tylko i za momencik będzie mógł powtórzyć ten wyczyn już z gołymi stopami. A pan Marian otarł Kaszpę, który także odważnie stąpa po szkle. To jest unikalny, drodzy Państwo, pokaz takiego spaceru po szkle ze strony raciborskich morsów z klubu Berserkers Team Węganca Team Racibórz. Cała inicjatywa wyszła od Mariana Hampela, który jest morsem od wielu lat, uczestniczącym
E, Powiedzcie, co was skłoniło? Czy jesteście pierwszy raz w ogóle?
E, W zeszłym roku już też byłyśmy i w sumie w zeszłym roku nam się bardzo podobało, była fajna atmosfera i w ogóle chęć, że możemy zrobić coś dobrego, jest taka fajna.
Czy ta atmosfera wystarcza, czy coś jeszcze kieruje wami, abyście przyszły tutaj i poświęciły całą niedzielę? No, chodzicie w chłodnym, na szczęście nie mrozi, ale w chłodnej temperaturze po to, żeby no, dołączyć się do idei, do idei dla ratowania kogoś innego, nawet nieznanego wam.
No właśnie chcemy pomóc innym i no. <laughs> No i ta.
Nie jest tak źle, w zeszłym roku było zimniej na przykład.
i Odrę na odcinku od Chałupek do Raciborza. Płyną tutaj wpław Marian Hampel i za momencik także i on w wodzie. Wielkie brawa dla morsów. Bardzo prosimy o oklaski, drodzy Państwo, i bardzo prosimy. To będzie morski śpiew za chwileczkę. I pan Marian jest już, tak jest już w wodzie, ja już tutaj teraz niego świetnie.
Marian, to się znajomy,
W takim razie teraz już pełny komplet. To jest unikalny pokaz przygotowania Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy.